Miasto, aglomeracja, region. Perspektywy, szanse i zagrożenia. Stanowiska, opinie, głos mieszkańców. Porozmawiajmy o Zielonej Górze. W każdy poniedziałek o 12:30 na 97,1 FM. Wokół miasta.
Aurelia Daszyńska, dzień dobry. Znajdujemy się przed wejściem na teren schroniska dla bezdomnych zwierząt w Zielonej Górze. Ze mną jest Krzysztof Rukojć, dyrektor przytuliska. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
A spotykamy się, aby powiedzieć o tym, jak wy sobie w tym okresie zimowym, który jest bardzo trudny dla zwierząt, radzicie.
Okres trudny, aczkolwiek cieszymy się, że Zielona Góra nie leży na wschodzie Polski, bo byłoby jeszcze trudniej. Natomiast dzięki pracownikom, wolontariuszom, dzięki zielonogórzanom, także osobom mieszkającym w okolicy radzimy sobie. Jak widać tutaj z boku mamy też świeżą dostawę słomy, która jest niezbędna do tego, aby pieski mogły, te, które są na zewnątrz, zanurzyć się w tej słomie, kiedy jest zimno. Ogrzewamy te psy, które są na zewnątrz, również dmuchawami na gaz, podarowanymi, pożyczonymi dokładnie mówiąc, również przez ludzi dobrych serc. Mamy również nagrzewnice takie stojące, również gazowe i przy kojcach stawiamy tam, gdzie te psy są bardziej potrzebujące, jeżeli chodzi o ciepło. Natomiast znakomita część piesków jest w nowo wybudowanym budynku, gdzie mają kojce zewnętrzne podgrzewane i wewnętrzne również.
Tutaj trzeba podkreślić, że nikt takiej mroźnej zimy się nie spodziewał.
Tak, oczywiście, zaskoczenie, ale wyciągamy z tego wniosek i będziemy się takich zim spodziewać w przyszłości. Tak więc mamy pewien plan na przyszłość, tak aby również temperatura powiedzmy minus 15, minus 20, co się może zdarzyć, nas nie zaskakiwała.
Ile psów na ten moment jest tutaj w zielonogórskim schronisku?
Mamy około 140 psów, natomiast liczba jak zawsze się zmienia. W weekend przyjęliśmy 3 dodatkowe pieski.
Dobrze, i proszę powiedzieć, jak właśnie takie codzienne zabezpieczanie zwierząt w okresie zimowym wygląda?
Jeśli chodzi o zwierzęta na zewnątrz, bo o tym mówimy przede wszystkim, tak to ociepliliśmy dodatkowo budy. Te budy są w środku i tak ocieplone, natomiast dołożyliśmy dodatkową warstwę tkanin izolacyjnych, które też dostaliśmy, tak, od darczyńców. Dodatkowo zasłoniliśmy otwory bud też tkaninami filcowymi, tak aby nie było dużej wentylacji. Przede wszystkim dbamy o to, aby nasze zwierzęta zawsze miały ciepłą wodę, żeby ta woda nie zamarzała. Tak więc co 3 godziny sprawdzana jest woda, dolewana jest w razie czego ciepła, gorąca, która się zmiesza z tą chłodną, tak więc pieski cały czas mają ciepłą wodę. To wszystko jest bardzo ważne, natomiast te, które są najmniej odporne, a są na zewnątrz, mają również dodatkowe ubrania.
Jeżeli chodzi o te psy, które są w tych kojcach zewnętrznych, to ile jest tych piesków?
W kojcach wewnętrznych mamy około setki, 90 kilka wewnętrznych.
Wewnętrznych, a zewnętrznych?
A zewnętrznych to jest ta różnica, tak, około 40, tak.
Czyli około 40. Dobrze, i teraz proszę powiedzieć, jak my jako mieszkańcy możemy wam pomóc? Czy są takie potrzeby, które są najbardziej dla was istotne? Bo darczyńców jest wielu, widać też na waszych mediach społecznościowych, że co jakiś czas ktoś przywozi wam posłania, koce, ale czy my, mieszkańcy, możemy wam jeszcze jakoś pomóc przetrwać zimę?
Tak, dziękuję bardzo za to pytanie. Nie omieszkam oczywiście jeszcze raz podziękować wszystkim darczyńcom, również tym anonimowym, bo nie wszyscy tak chcą, aby ich imię chociażby tak było widoczne. Natomiast chciałbym teraz tak wspomnieć o tym, że przychodzi jeszcze pewna fala mrozów, tak, może przyjść w przyszłym tygodniu. Mamy tutaj kilka butli gazu, one są puste, więc w razie czego, drodzy mieszkańcy Zielonej Góry i okolic, jeśli się okaże, że przyjdzie mróz, taki zapowiadamy, to proszę, napełnijcie tak te butle gazem, one służą do ogrzewania wiaty i kojców zewnętrznych.
A poza tymi butlami z gazem, co jeszcze jest potrzebne?
Dzięki darczyńcom tak naprawdę wszystkiego mamy pod dostatkiem, tak? W tej chwili tutaj jest rozładowywane siano, o którym mówiłem, tak, słoma dokładnie mówiąc. Możemy potrzebować materiały, które bardzo się sprawdzają, filcowe, czyli wykładziny, które są podszyte filcem dodatkowo. To się nam bardzo sprawdza, dlatego że nie tylko to służy do ocieplenia budy, ale przede wszystkim kładziemy to pieskom, tak żeby mogły w ciągu dnia też mieć odizolowane podłoże. To jest też bardzo ważna rzecz. I tradycyjnie oczywiście, tak, ta karma mokra, która jest dla nas istotna ze względu na to, że im więcej mamy podarowanej karmy, tym więcej zostaje pieniędzy na leczenie piesków.
I tutaj warto podkreślić, że karma mokra, ale dobrej jakości, nie taka marketowa.
Najlepiej by było. Jesteśmy wdzięczni, tak jak zawsze mówię, za każdą karmę. Nic się nie ma prawa zmarnować, natomiast jeżeli jest to karma rzeczywiście dobrej jakości, czyli przede wszystkim posiadająca przynajmniej 50% tak mięsa i artykułów tak pochodzących z przetwarzanego mięsa, to tym lepiej.
Dobrze, a teraz porozmawiajmy o tym, z czym zmagaliście się w ostatnich tygodniach, poza tym, że właśnie walczycie z tym mrozem. W schronisku pojawiła się parwowiroza, to taka choroba jelitowa u zwierząt. Jak wygląda sytuacja na ten moment? Bo tutaj przed nami jest napis schronisko tymczasowo zamknięte. O co chodzi?
Tak, niestety nieszczęścia chodzą parami, jak to mówią. Oprócz mrozów również pojawiło się u nas parwowiroza. Na szczęście dzięki szybkim działaniom ochronnym bioasekuracji nie rozprzestrzeniła się ona na większą grupę piesków, ale żeby tak się stało, no musieliśmy ciężko pracować, tak więc wszelkie środki maksymalnej bioasekuracji zostały zastosowane i na chwilę obecną wszystkie psy są zdrowe. Jeszcze część piesków, 3 pieski przebywają jeszcze w naszym szpitaliku, z uwagi na to, aby być pewnym, że ta kwarantanna dobiegnie do końca bez żadnych powikłań, nie będzie żadnych nawrotów choroby. Schronisko jest jeszcze zamknięte dla odwiedzających, tak? Dlatego, że w dniu wczorajszym już zaprosiliśmy wolontariuszy, aby mogli odwiedzać nasze zwierzęta i też wyprowadzać je. Natomiast oni też zachowują środki bezpieczeństwa, czyli przebierają się też w odpowiednie obuwie ochronne, rękawiczki, również kombinezony, dlatego że mają kontakt z wieloma pieskami codziennie. Natomiast mam nadzieję, że najpóźniej na początku marca, a może już w drugiej połowie lutego otworzymy tak nasze schronisko dla wszystkich odwiedzających i chętnych zobaczyć nasze zwierzęta.
Wracają również adopcje psów, bo adopcje kotów były prowadzone cały czas, ale teraz już będzie można do Was zadzwonić, przyjść i zaadoptować pieska, mimo tych obostrzeń.
Tak, oczywiście. Cel schroniska musimy realizować, więc nie chcemy czekać dłużej. Adopcje psów przede wszystkim związane są ze spacerami zapoznawczymi. Dlatego było to nieco utrudnione i obarczone pewnym ryzykiem. Teraz takiego ryzyka już nie ma, więc wracamy do spacerów. Natomiast będzie się to odbywać w taki sposób, że te spacery będą miały miejsce na zewnątrz. Przyprowadzimy tak z opiekunem lub z wolontariuszem odpowiedniego pieska i będzie można się zapoznawać wspólnie.
Jeżeli chodzi o koty, to tutaj choroba, właśnie ta parwowiroza im nie jest dla nich niebezpieczna.
To znaczy koty też chorują oczywiście na parwowirozę, natomiast z uwagi na to, że przebywają one w innych pomieszczeniach i udało się je tak skutecznie odizolować, nie mieliśmy żadnego przypadku parwowirozy.
I tutaj też warto podkreślić, że te adopcje cały czas są prowadzone i można do Was zadzwonić, można tutaj przyjechać i zaadoptować kota.
Oczywiście tak, zapraszam serdecznie również po nasze kociaki. Mamy ich trochę, więc dla wszystkich chętnych starczy.
No właśnie, bo chciałam zapytać o tę liczbę.
Około 110.
Czyli około 110 kotów, około 140 psów. Wszystkie informacje związane ze schroniskiem są dostępne na waszej stronie internetowej, a także w mediach społecznościowych. Krzysztof Rukowicz był dzisiaj naszym gościem. Ja dziękuję bardzo za rozmowę.
Ja również dziękuję bardzo.
Aurelia Daszyńska, przypomnę, przy mikrofonie, a za kamerą Krzysztof Filmanowicz.
Miasto, aglomeracja, region. Perspektywy, szanse i zagrożenia. Stanowiska, opinie, głos mieszkańców. Porozmawiajmy o Zielonej Górze. W każdy poniedziałek o 12:30 na 97,1 FM. Wokół miasta.